No, jestem z powrotem. Tu sobie idziemy taką dróżką. Tu jest teren taki spacerowy na szczycie. Auto zostawiłem, nie zapłaciłem, bo parkometr zepsuty, nie da się wrzucić kasy, nie wiem, o co chodzi. Także nie wiadomo, czy mandatu później nie będzie. Człowiek chciał zapłacić, a to się nie da. No, takie rzeczy tu są. My tam auto zostawiliśmy, stamtąd przyszedłem. Są takie rzeczy. Są tam już wcześniej były jakieś hotele czy domy, nie wiem. Tu jest burger Alpina. Nie wiem, czy to nie jest ten główny właśnie hotel. Ten pięciogwiazdkowy. Nie wiem zresztą. Alpina Spa. Bürgenstock Alpine Spa. To jest chyba to właśnie, co chcę iść. A na razie sobie zobaczymy tak dookoła, jak to wygląda. Tak, to jest to. Tutaj jest siłownia. Widzicie siłkę? To jest to. Tak jest. Tylko muszę jeszcze obczaić. Tutaj zaparkujemy, jak tu pójdziemy. Tak, to jest to. To już jest ten basen. A ja chciałem jeszcze wcześniej zobaczyć sobie ten widoczek. No to z wielkich, kurde, na szczycie góry, powiem wam. Chciałem zobaczyć jeszcze ten widok na Lucernę. O. Bucherer oczywiście zafundował zegarek. No, zaraz się zapytam, o co tu chodzi. Tu sobie można iść na siłkę. Może tu pójdziemy dzisiaj bicki spompować. Na razie to się najbardziej o auto boję, bo nie mogłem za parking zapłacić. Ja nie chcę mandatu dostać. Ale ładnie tu. Sobie odpoczywają. Bürgenstock Bahn. Aha, tutaj kolejką linową można wyjechać na górę. Z Lucerny pewnie. No tutaj są jakieś punkty też widokowe z opisami, ale tam będzie chyba na lewo na Lucernę. Najlepszy widok.
Tutaj szczyty, jakie widzimy przed nami. Chociaż dzisiaj nie widzimy za dużo, bo jest pochmurnie. Tego nie będziemy się tym zachwycać. Chciałem zobaczyć lucernę. Lucernę chciałem zobaczyć z dołu. Z góry. <laughs> Tutaj idziemy. Ale czad. Ale to jest czad. To jest najlepszy punkt taki. Chyba na 100% w Lucernie, jak nie w całej Szwajcarii. Zobaczcie, co tu się dzieje. I tu zaraz pójdziemy. To jest ten basen właśnie. To jest ten hotel, który... Tu jest siłka w ogóle, widzicie? Siłownię, ja pierdzielę, ale czad. Patrzcie. To właśnie chciałem wam pokazać. Taki kurde widok. To nie są jakieś kanapeczki. A tu zaraz pójdziemy. Tam jest właśnie ten basen chyba. Te baseny są za tym. A tu jest restauracja chyba. Akurat. Tu jest ta kolejka, co na dół jedzie. No a tutaj mamy taki widoczek. Tam gdzieś chodzę na siłownię w Lucernie. Tam jest lucerna w ogóle. Chyba. No dziś trochę pochmurnie. Ale i tak widok zapiera dech w piersi. No i tutaj jest gdzieś basen, który kończy się ścianą taką, po prostu ze szkła, tak jak te szyby. I normalnie z basenu sobie macie taki widok. Siedzicie sobie w basenie i macie taki widoczek przed sobą. No jest tu noc. Zaraz idziemy na ten basen. Palace Hotel. To jest druga strona tego. No to zielone. Tu jest najlepsze. Tu są najlepsze widoki. Jaki macie obraz? Dajcie mi znać. Czy dobrze widzicie?
ارجع معه مرة، ارجع مرة لازم بشكل كامل لما يصير أصفر. ضوء استديو. ماما
Tutaj łódka na dole. Jest czat. No i tam jest chyba ta lucerna. Właśnie tam po drugiej stronie właśnie trenuję na siłce. Tam.
Что с этим делать?
Teraz kończymy lajta, bo sobie muszę zrobić tu jakąś fotkę na Instagrama i na Facebooka. Szkoda, że pochmurnie, ale i tak widoki są zarąbiste.
Я думаю, что это какой-то типа номер отеля.
Jest tu opis jakiś? Jest tu opis, ale dużo ludzi jest do opisu. Pokażę wam na razie podłogę.
Tu jest. Tu macie taką mapkę.
Et là, vous avez vu où ça, moi?
A Luzern ist dort?
Da, ja.
Achso, okay, danke.
Ja. Hier Luzern.
Ach, hier, okay.
Very, very fast.
Tam, to hier ist. Mhm.
Oh, this.
Dankeschön.
Mhm.
No tu widzicie, tu jest Lucerna przed nami. No to dobrze wam pokazywałem, tam gdzieś chodziłem na siłkę. Tak. Baden. <laughs> To jest. Tu jest Zurich gdzieś. Tam jest gdzieś Zurich. Dobra, na razie trzeba zrobić jakieś propagandowe zdjęcia na Instagram i na Facebooka. A tu żegnam was takimi widoczkami. Pozdrawiam, Kris BIEGunka Team Moc. Tu mamy Lucernę za nami.